Pudełko po drewnianej zabawce autku Warszawa M dwadzieścia wyprodukowanym w krakowskich zakładach zabawkarskich. Spójrzcie, same pudełko dziewięćset złotych plus dziecięce rysunki, naładowane pudełko energią. A więc reasumując, puste pudełko dziewięćset złotych, krakowskie zakłady zabawkarskie, nie to co dzisiaj. Kto z Was pamięta taką w ogóle nazwę, zakłady zabawkarskie? Cześć, witajcie na trzecim już przeglądzie ciekawych aukcji przedmiotów z P R L-u. Dzisiaj dwadzieścia dwie pozycje, styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wszystkie te aukcje, linki do nich znajdziecie w opisie. Zaczynamy. Ręcznie robiona, szklana dmuchana, malowana, mistrzostwo, bombka na choinkę, słuchajcie, czterysta pięćdziesiąt siedem złotych. No przepiękna jest ta laleczka, mieć takie cuda na choince, ale no strach by było, jakby taka bombka spadła. Przepiękna, cudowna, prawie pięćset złotych. I tutaj bardzo ciekawa aukcja, książka telefoniczna, dwa tomy, trzysta złotych, województwo katowickie, osiemdziesiąty ósmy rok. I teraz mi powiedzcie, kto kupuje książki telefoniczne w środku, imiona, nazwiska, adresy, wszystko podawano, czasy, kiedy o RODO nawet nie śniono. Komplet bombek, bałwanków, słuchajcie, sześć bałwanków, no po stówkę za każdego, ponad stówkę, świeża licytacja, trzeciego styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli po Bożym Narodzeniu, a jednak bardzo fajnie by było mieć takie bałwanki w kolekcji. Autko na kablu, maluch zdalnie sterowany, osiemset złotych, słuchajcie, sterowanie przewodem, jak najbardziej kultowy samochód, działa, świeci, jeździ, no po prostu coś przepięknego, tradycyjny, kultowy maluszek. Magnetofon kasetowy Unitra z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, osiemset złotych. Bardzo ciekawa pozycja, magnetofon, tutaj widzicie zakłady Unitra Lubartów. A teraz cudo, ceramika, słuchajcie, wazon Pikasiak, ręcznie malowany. Słuchajcie, Włocławek, no coś pięknego, Pikasiak sygnowany, osiemset osiemnaście złotych. No, spójrzcie sami, coś, bardzo mi się to podoba, coś pięknego, powtórzę jeszcze raz. Komiks Czarna Nefertete, Kapitan Żbik, sto siedemdziesiąt dwa złote, tak proszę Państwa. I tutaj ten opis, najprzystojniejszy oficer milicji obywatelskiej, zwinny, drapieżny, inteligentny, no po prostu szok, sto siedemdziesiąt dwa złote, bardzo fajny komiks z epoki.
Magnetofon szpulowy z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, wyprodukowany na licencji Grundiga. Słuchajcie, trzysta złotych, zakłady radiowe Kasprzak, kultowe oczywiście, a obok taśma, nawet gdzieś w domu posiadam. Figurki, żołnierzyki P R L u z serii Robin Hood, trzysta dwadzieścia pięć złotych. Piękne figurki. Słuchajcie, a wracając do Robin Hooda, to kto z Was pamięta serial, który leciał w P R L u Robin Hood? Kolorofon Zesi, nowe zakłady elektroniczne Spółdzielni Inwalidów, trzysta pięćdziesiąt złotych. Nawet jest dość sporo osób, które zbierają kolorofony. Też bardzo fajna sprawa. Samowar węglowy, rok produkcji siedemdziesiąty szósty, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No teraz mamy Thermomiksy. Rowerek Romet Agatka, trzysta czterdzieści złotych. Bardzo fajne, pamiętamy z dzieciństwa. Ciężarówka, ogromna drewniana zabawka, samochodzik trzysta pięćdziesiąt złotych. Dość bardzo fajna i ciekawa pozycja. Spójrzcie, samochód z drewna. Lornetka z polskich zakładów optycznych w Warszawie, trzysta pięćdziesiąt złotych. No, obiekt pożądania w dawnych latach, a dzisiaj również lornetki jak najbardziej są przydatne. Szachy z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, słuchajcie, trzysta pięćdziesiąt pięć złotych. No, kto by się spodziewał. Kwietnik mosiężny, ręcznie wykonany, bogato zdobiony, bardzo fajny, trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Kalkulator Elwro z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, dość ciekawa pozycja. Robiłem do niego slajdy, no a teraz widzicie tutaj data produkcji dziewięćdziesiąty pierwszy rok, więc to nie jest już P R L, a już wczesny okres demokracji. Zestaw Meopta do wywoływania zdjęć trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale tutaj spójrzcie, Czechosłowacja, tak to wrzuciłem, bo zawsze ten kraj w czasach P R L u mi się wydawał jakiś fajny. Czechosłowacja. I kolekcjonerska paczka papierosów Żeglarz, słuchajcie, czterysta złotych. Jeżeli któryś z moich widzów pali papierosy, no to mój drogi słuchaczu, rzuć to natychmiast, bo to chyba najgorszy nałóg, jaki może być, strata pieniędzy, zdrowia i nic więcej. A wracając do tych ko-, paczek kolekcjonerskich, to dość często sprzedają się w wysokich kwotach. Legitymacja Milicji Obywatelskiej. Kapitan Żbik w ostatnim numerze awansował do stopnia majora, a tutaj mamy majora za osiemset osiemdziesiąt pięć złotych. Aż pięć osób chciało zostać majorem.
Folia animacyjna Maanam Kora, zaprojektowana w Bielsku Białej. W końcu coś z mojego miasta. Słuchajcie, jak zobaczyłem od razu tą folię, to od razu pomyślałem sobie o mojej fabryce filmów animowanych Bielsko-Biała. Teledysk ten z Maanamu znajdziecie w opisie. Bardzo fajna muzyka i animacja. No i słuchajcie, aż taka kwota za folię, a miałem takich folii dość sporo z bajek z Bielska Białej, też są w cenie. I słuchajcie, kontakt do mnie znajdziecie również w opisie, Instagram oraz mail. Ja również wyceniam monety, banknoty, przedmioty z P R L-u. Tutaj już Wam się wyświetlają filmy z wycen z kultowych rzeczy P R L-u, które Wy mi nadsyłacie, a ja wyceniam na filmie. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Hej! A kto dotarł do tego momentu, pisze w komentarzu hashtag Gisbert.